Witam.
Deke, this is Copeland. How's it going? I've got a job for you.
Cope, hey, uh, yeah, yeah, I'll see if I can, uh, make time.
Hmm.
Deacon out.
Nie teraz. Robię misję fabularną.
Should look for fuel. Oh, here we go.
Od Tucker tutaj na górę Olary mamy połowę zbiornika. O, i wołki się pokazały. I dupa blada. Bedosteki. O, fajnie. Rzeczy się odnowiły, to zaraz pozbieramy. Ostatnio mnie się postrzelało z zombiakami. Co szukaliśmy kamień dla Lizy. Czy jak ona tam ma? Liza chyba, nie? Liza przez S albo Z, nie wiem. A S już to nie mam? Mogę porobić. To mnie tu. Proszę bardzo. No, bomby rorowej nie mogę robić. Ale Lipton. Dobra. Medykamenty też nie. Tego nie. Tego nie. To na razie. Dupa. Wabika nie mogę robić, ale tego mogę robić. Zrobimy. Oj, daj to zrobimy. Mm, bomby dymne niby tak się wydaje, że są niepotrzebne, ale uwierzcie mi, są potrzebne. Yy, nawet pomagają podczas yy, walki z hordą. Oni się na chwilę zatrzymują, jak wbiegają w yy, ten dym. Przez co dzięki czemu możecie ich yy, postrzelać do nich. Ale żebym to zdanie złożył, ja pierdolę, mistrzostwo świata. Bo nie chlej tyle. <laughs> Nie, nie chlej tyle. Oj. O! Jeszcze jest tutaj nafta. Super. Dobra, nie, tam wołk niech se chodzi, wołk tam tego i zapiszemy. Mm, tu już dwie minuty biegam po bazie. Mm, Słuchajcie, wskoczymy na motocykla i zobaczymy, gdzie te zadania, gdzie te misje są. No i ja... E, a, no tak. E, ciul ze mnie skleroza, ze sklerozą i małym A D H D. Nie wiem, czy to można nazwać małym, czy nie. Dobra, skradamy się do buzera. Buzer. Dawaj graty. Nie wiem, po co to zbieram. Dobra, pięć szmata, te... Dobra, może, może się nada, może się nie nada. Przyda, nie przyda, dobra.
No na pewno się nada, nie wiem, do stworzenia czegoś. Oho.
Hey, uh, you're not answering the radio.
Yep.
No.
I know, I was...
Well, hold on, hold on, hold on.
No, I'm all right. I'm all right. Just trying to get clear, you know?
You're burning up.
Ugh, my head's pounding like a mother.
You're burning up.
No, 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 I'm just, I'm just tired.
Okay, stay here. Rest. I'll think of something.
Look, I don't need a goddamn babysitter. I'm fine.
Shit. Come on, come on, come on, come on. Think.
Retrospekcja teraz będzie. Wspomnienia Deacona. Może fajnie, może będziemy chodzić dalej z tym, jak ona miała? Sara. No. I łyczek kawki, bo mnie wyschnie.
Here, come here. I'll show you what you're looking for. Uh,
Yep, found it.
Ja też bym za tym drugim szukał. O, piękne widoki.
all right, come on, focus.
<laughs>
I am focused.
All right, so this one is called Lavandula angustifolia.
A po polsku lawenda.
Lavender?
Yes, well, I'm still paying off my student loan, so I will stick with Latin, but you could call it that.
Mm-hmm. Yeah, get your money's worth. Go for it.
Je, je, je.
Okay, come on, give me your hand. All right, so you wanna put one hand around the flower and then put the other hand at the stem, just like that, and then you pull nice and slow.
All right. Okay. You know, I pulled weeds before.
<laughs>
Excuse me, sir, this is not a weed. You have to be gentle.
To nie.
But apply pressure.
Ziółko, ziółko.
Oh, yeah, but not too hard. <laughs> Okay, ready?
Mm-hmm.
Go. There you go. That's perfect.
Ale no lawenda śmierdza.
And it doesn't smell very good.
Tak samo jak takie kwiaty. Niby ładnie wyglądają, takie długie łodygi mają.
Okay, you hold on to those and I'm gonna collect more.
Takie kolorowe. O, idziemy Deaconem.
So, uh, why lavender?
Pamiętacie to?
Well, the guys at the lab are pretty excited. They, they think they have this subspecies, which might have mutated monoterpenoids, which produce a modified linalool that...
Pamiętacie to? Tam wódka. Tam jest ta góra. Tam horda wychodzi.
That is so, oh my God. Thank you, Einstein.
A tam jest wieża radiowa.
Thank you.
<laughs> Sorry.
Pamiętacie?
It has a chemical that we can use to synthesize a new medicine for burn patients.
Dobra. Idziemy.
Where I'm from, the only weed used for medicine is the kind that you smoke.
E, kręci tym tyłkiem jak...
You know, Boozer knows a guy with farms about three miles up the road.
O, tam ta chatka, gdzie tamtego gościa wciągnęli do środka. Tam są kible.
It's great. Boozer's gonna wind up in prison and take you with him.
Ja, ja.
So what else do you guys make? Like chemical weapons, W M Ds, shit like that?
Mm.
No, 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 no.
I tam dalej jest obóz Tucker.
At least not me.
Yeah?
Tu jest ten most.
It's in my contract. None of my research can be used for military purposes.
Już dawno w naukę... Fu, się zakręciłem. Już dawno y, korzystają z twoich wynalaz wynalazków we wojsku. Sorry, mówi się wy, wy, wy w wojsku. E, tam jest, tam się będziecie czepiać, jaka mojej wymowy.
Nie macie co robić. O, w końcu, bo...
Hey, there's more over here. Oh, come on, the weather's gonna be great.
Wait, stop. Yeah. Hold, hold on, hold on.
What's wrong?
Nie, nie do wody.
Well, I, I didn't mean stop that.
<laughs> Come on, what is it?
It's a long story.
Well, that's okay. We can just walk. I like walking.
Deacon ma uraz do wody.
So, why don't you tell me about your plants?
Ona chciała popływać, a Deacon ją powstrzymał.
Really? Okay. Well, this particular genus is adventitious.
Serio tutaj teraz wilki? Bo pogryzę, kurwa.
You want me to ask?
It means not native to this area. You can thank Ogden for that.
Who? Oh, shit, I asked.
Peter Skene Ogden, first explorer to come through this part of Oregon.
<laughs> O shit. Zapytałem.
He and some of the other early explorers brought all their medicinal herbs and plants with them.
<laughs>
Some got away, and now they're growing here. Mostly along the shores of small lakes and ponds.
First white explorer.
Patrzcie, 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 patrzcie.
Oh, look at you, being all politically correct.
Hotelik ten. Kabiny. O.
Don't buy into all the biker stereotypes you see on T V.
I tu się przejeżdża.
We are actually quite charming.
Tam jest ta brama. I tu
I bet.
The M C's got a couple of brothers, one fully patched.
gniazdo jest z hordą.
I don't think I've seen one person of color since I arrived in your strange little backwater paradise.
O. Gdzie? Jaskinie?
Yeah, Jack actually had some guys bust in from Sacramento just to piss off our skinhead rivals.
Teraz jest w prawym dolnym rogu.
He did not.
I super.
<laughs> No, he did not.
Ojej.
I'm kidding. Jersey Jim's an old buddy of mine. Patched him and myself. We served in the same unit. Come by the clubhouse Sunday. I'll show you around. You like the guy. He's funny as shit. He makes a mean margarita.
Well, I have to be in the lab early on Monday, so
Proszę bardzo.
I'll have us back in your bed by ten. I promise.
how can I refuse an offer like that?
Jest jaskinia, tu są takie belki. Czemu nie mogę iść? I dajcie mi iść. A, muszę tu zejść, tak?
Okay, you try picking me some now.
Lavender.
Dobra, już.
You, you want me to pick lavender?
Yep.
Dobra.
And bring me three plants and don't crush them.
Podnoś. Raz.
Oh, I'm gonna crush him.
O, już tak.
Come on.
Uh, got one.
Good for you.
This one?
Yep, keep going.
Tak, i teraz jak widzieliście tamte kwiaty, co tutaj były,
Last one.
Great, come here.
ich nie mogliśmy podnieść i dopiero teraz możemy je zbierać.
<sighs> Oh. <laughs> Wow, Gallantry is alive and farewell after all.
For you. No. If he's not, then I didn't kill him.
<laughs> Hey!
Oh, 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 oh.
Oh, poor guys.
Hey, is that the one we're gonna smoke later?
No, but this is the one we're gonna drink.
<laughs> I będziemy je palić?
I make this killer herbal tea with it.
<laughs> O.
I'll bet. <laughs>
Hey, all right, if you come over, then I will make it for you as long as you give me a ride home.
Herbatę ziołową.
All right, great.
You're gonna be a believer.
And we'll grab a beer for myself on the way over.
<laughs> A ja sobie kupię parę browarów i już. <laughs> Dobre, dobre.
E, dziewiąta minuta się nagrywa, także co? E, misja wykonana.